Na konferencji prasowej Konfederacja. Ja nazywam się Witold Tumanowicz, ze mną jest poseł Grzegorz Płaczek. Jesteśmy w temacie tłustych kotów, które to podobno miały czyścić swoje kuwety i pakować się. Natomiast rząd Donalda Tuska tak naprawdę tworzy nowe imperium tłustych kotów, tylko swoich tłustych kotów. Zgodnie z ideologią nazizmu, że to nasze tłuste koty są lepsze i oczywiście one mają zajmować stanowiska w spółkach Skarbu Państwa. Natomiast oczywiście są to najczęściej partyjniacy, którzy wykonują tylko i wyłącznie polecenia rządu i są to synekury i paśniki, które w tym momencie są bezlitośnie wykorzystywane przez obecny rząd. Miało być inaczej, miały być konkursy, miało być fachowo, ludzie mieli się znać na temacie, natomiast oczywiście najlepiej, żeby się znali z premierem bądź jakimś innym politykiem obecnej koalicji. Wtedy otrzymują tego typu e, stanowiska i tak jakby na przykład e, totalizator sportowy. Wymieniono trzynastu dyrektorów z klucza partyjnego, a działaczy, part-, a działaczy Platformy, P S L i Lewicy e, wstawili, w tym między innymi kolega z boiska Donalda Tuska, Adam Sekuła. Orlen Projekt. Pośród ośmiu kandydatów do wyboru dwóch zostało wybranych do zarządu spółki, akurat tych związanych z Lewicą i Trzecią Drogą. Och, jaki przypadek by się wydawało. E, K G H M. Niespełna dwa miesiące wystarczyły legnickiemu posłowi Robertowi Kropiwnickiemu, obecnie wiceministrowi aktywów państwowych, by zadbać o swoich. Przyjaciele Kropiwnickiego i członkowie ich rodzin zaczynają obejmować intratne stanowiska w miedziowym imperium. Miało być pięknie, a wyszło jak zawsze. Robert Kropiwnicki jako wiceminister aktywów państwowych za, w tym momencie nadzoruje ponad czterdzieści spółek, mm, takich jak na przykład K G H M Polska Miedź, P G E, Tauron czy Enea. Czy ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, że ta władza jest jeszcze gorsza niż ta poprzednia? Dokładnie robi to samo, co Prawo i Sprawiedliwość. Obsadza spółki swoimi, swoimi kolesiami, swoją rodziną i mamy do czynienia z sytuacją tak naprawdę recydywy. Jako Konfederacja mówimy kategoryczne dość. Dość dojeniu spółek Skarbu Państwa, dość wstawianiu tam swoich własnych kolesi, kolesi często bez kompetencji yy, i no, to musi się po prostu skończyć. O głos poproszę posła Grzegorza Płaczka.
Podczas kampanii wyborczej obiecywano nam i Polakom nowe standardy. Obiecywano nam czyszczenie spółek Skarbu Państwa i agencji, ale nikt z nas nie przypuszczał, że czyszczenie po wygranych wyborach przyjmie imię kumoterstwa, nepotyzmu, nepotyzmu, kolesiostwa. Prawo i Sprawiedliwość podczas ośmiu lat rządów oczywiście dokładnie robiła to samo, ale tempo, w jakim obecna koalicja rządząca wstawia do spółek Skarbu Państwa i do przeróżnych agencji swoich, jest przerażająca. Kolejnym przykładem jest Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Kierownictwo w regionalnych oddziałach tej właśnie agencji objęły osoby, które kandydowały z list P S L u, Trzeciej Drogi, Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. We władzach regionalnych oddziałów na szesnaście osób, które zostały wymienione, czternaście osób to ludzie z P S L u, dwie osoby to ludzie z Koalicji Obywatelskiej. A jest się o co bić, dlatego że te wszystkie intratne stanowiska, chociażby w tej agencji, to są bardzo dobrze płatne stanowiska. Nieważne, że ktoś nie jest ekspertem, ważne, że jest znajomym królika. Przypomnę niezorientowanym, że budżet agencji w ciągu ostatnich trzydziestu lat przebił pół biliona złotych. To dwadzieścia pięć procent naszego długu narodowego. Odpowiedzcie sobie sami Państwo na pytanie, dlaczego rok po roku, kadencja po kadencji, ci wszyscy politycy, którzy najpierw mówili, że będzie pięknie, a wyszło jak zawsze, biją się o te stanowiska. Kolejnym przykładem Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Pani Urszula Rogus, Rogusz-Bury została wicedyrektorką rzeszowskiego oddziału tego Krajowego Ośrodka. Co ciekawe, jest to żona pana Jana Burego, który nagle wypadł z polityki, kiedy wybiło jak szambo, wybiła jak szambo afera. Afera, tak zwana afera podkarpacka. Dla, na obojgu państwa ciążą zarzuty, natomiast to nikomu nie przeszkadzało, żeby żona pana Burego zasiadła w, w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa i została wicedyrektorką. Niestety, czy stety, yy, dzieje się to na naszych oczach. My w Konfederacji absolutnie nie zgadzamy się z tym, co się dzieje. Liczyliśmy na to, że nowe rządy, oczywiście mówiąc, liczyliśmy na to w dużym cudzysłowie, bo wiedzieliśmy, co czeka nas i co czeka Polaków, ale liczyliśmy na to, że władza, ta nowa władza, która w sposób absolutny wykorzystuje sytuację, będzie dokonywać zmian w spółkach Skarbu Państwa i w agencjach w sposób zupełnie inny. Przecież to nie kto inny jak pan obecny marszałek Szymon Hołownia obiecywał Polakom, że będą te wszystkie procesy czyste, klarowne, że o wszystkim będziemy się dowiadywać. Dowiadujemy się niestety obecnie głównie również jako posłowie z doniesień medialnych i widzimy tą całą patologię. Nie zgadzamy się z tym. W naszej ocenie PiS, P O, jedno kolesiostwo, jedno zło. Nic się nie zmieniło, a wygląda na to, że jest jeszcze niestety gorzej. Proszę się potem nie dziwić, że każda kolejna spółka Skarbu Państwa zwalnia ludzi i idzie po, i, po równi pochyłej, dlatego że jeżeli takimi spółkami nie rządzą prawdziwi menedżerzy, osoby, które są przygotowane do pełnienia swoich ról, tylko to są koledzy partyjni, no to jest niestety jak jest.